Dzisiaj niedziela, <clears throat> godzina 17:30. Jesteśmy gdzieś, trudno mi powiedzieć gdzie, ale Grigori nas tutaj zaprowadził, niedaleko Łążynka. Ja, Janek, Zbyszek, Grigori, tam Waldi z Asią. Lecimy sobie na taką fajną traskę nad jeziorkami, bo tutaj kiedyś latałem, było przepięknie nad tamtymi jeziorkami. O, będzie zaraz startował Zbyszko. No, wiaterek mamy 0,0 nic, a jak piernie, to tak też 0,0 nic. <clears throat> No, będzie Zbyszek startował. No, więcej wiary w bieg. No i dawaj, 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 dobra. Oj. No. Zabrało go, ale już tyłkiem był po ziemi. Tarł, ale poszedł. Dużo szczęścia. Tu nasza rodzynka. Asia zaraz będzie startować. No, tu jest Zbyszek dobre pół godziny kręci. Tam już maszyny podgrzane. A tutaj następni przyjechali Maurycy i Stefcio. Tata pilnuje, sprawdza wszystko. No, będzie dzisiaj leciał w japonkach, w laczkach. <laughs> Butów zapomniał. No ale nic, no. Pepegant, glanciarz musi być twardy. Mamy taki zefirek pod kątem 90 stopni dla Asi, ale już przy bocznym wietrze startowała. Teraz grzeje silnik. Startuje Asia, akurat tak wisi. Pełen palnik. Pięknie. Zuch, dziewczyna. Zuch. Uczcie się, chłopy, od kobityki. Jak się startuje. A tu ekipa się zastanawia, latać, nie latać. Kobietę wypuścili w powietrze, a oni się zastanawiają, czy latać. <laughs> Startujemy. Startuje Grigori.
Poszedł. Poszedł. I w górze. A Grzesiu tu wywija. A Asia sobie tam pyrka, pyrka, pyrka. No takie chmury idą. Niby o 20 ma być deszcz. I chcemy sobie tak ze dwie godzinki polatać. Będziemy gdzieś w tamtą stronę lecieć. Startuj, Waldek. No i w górze. No, wiatrek kołuje. Teraz się odwrócił prawie 120 stopni. Pan Janek się rychtuje. Będzie gonił całą ekipę. No, drzewo! No, panie Janku, nie cudać. Nie cudać. Uspokoić lot. Startuje Stefan. Poszedł. Idzie Asia sobie, przejdzie sobie wzdłuż lądowiska. Bardzo ładnie.
Nie wiem, czy mnie łapy bolą już, wiesz.
No.
Po godzinie lotu to już on, wiesz.
Pójdzie na drugi krąg. Tu nam Grigori buczy i buczy. Taki buczek. Asia jest na podejściu. Zobaczymy, co to będzie. Ech, jeszcze raz na drugi niech idzie. Niech idzie na drugie Waldek. No jak już jest na ziemi, no to już halt, stop and finish. Bardzo ładnie. W najgłębszej trawie, ale jest na miejscu. Cała najważniejsze.
A czemu tak?
Grzesiu tutaj cudaczy. Pewnie nas położyć chce na trawę. A tam Zbyszek per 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 per. Tam gdzieś pana Janka widzimy. Pyrka. Pyrka, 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 pyrka.
Spodobał się panu Jankowi Hadron. Ma drugie skrzydełko Nukleona 27 WRCK, na którym latał, ja wiem, może ze 3 razy był w powietrzu. No i chce go sprzedać, bo zakochał się w hadroniku. Także oferty poważne proszę kierować pod telefon, który będzie w informacji pod filmem. O, Grzesiu gdzieś tam, kurczę, po chaszczach. Po chaszczach. Prrr, prr. Jak było?
Super!
Super, no, ręce bolą?
Bolą. To znaczy jedna.
Jedna. No to trzeba odpuścić niesymetrycznie trymery i wtedy lecieć. O.
Nie, ja po prostu jak puszczę, niezależnie jak się ustawię, to cały czas
Cały czas się skręcasz w głowę.
w prawo mi tak, że non stop muszę się trzymać.
Tak, tak. Że musisz stale wisieć na tej śrubce.
No. Zbyszek leci.
Nawet się na drugą stronę.
Ląduje.
Znaczy w nim on jest duży, nic nie da się przysiądziesz, wiesz? To jest nie ten. By trzeba było skrócić taśmę. Nie, nie trymer. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Dlatego...
Pan Janek przygrzmocił, ale amorki wytrzymały. O, na ziemi. Wszyscy na ziemi. Nie, Stefan jeszcze gdzieś w powietrzu. Stefcio?
Daj Stefan w prawo, nie tylko
A profesor na świątecznym napędzie lata?
Ale to profesor gdzie tam w ogóle stoi?
No dawaj, Maurycy, kurczę.
On sprawdza trasę chyba, wiesz?
Aś. I poszedł.
No kuźwa, nie zahamowałeś.
Stefan ląduje. Gdzieś tu za krzakami. Stefcie na ziemi.
Dwóch Januszów teraz lata. Janusz czerwony i Janusz pomarańczowy. Chmury takie czarne, prawie że deszcz. 28 jest z przodu i 24 z tyłu. Słuchaj. Polatajcie obaj obok mnie, bo ja was nagrywam.
Janek nad tobą jest!
I tu se teraz gęgamy po lataniu. I o takie latanie chodzi. Wszędzie dookoła gdzieś tam deszcz leje, a tutaj piękna pogoda.
I ten przyczepka będzie taka zadaszona z przednią ścianą, wszystkim, z tylnymi drzwiami, przednią ścianą, ale będzie kształtem przyczepki.
No, czekamy teraz, niech to troszkę przejdzie i zaczniemy sobie jeszcze nocne latanko. O. O. Asia lata dzisiaj z nami po nocy? <laughs> No, kiedyś trzeba spróbować, kurczę, wszystkiego.
Albo znaczy w najlepszym
Tak, ale ja jutro do pracy.
No co za różnica, kurczę. Zawsze możesz powiedzieć, że miałaś ciężki przypadek. <laughs>
to nim jeździli, bo i tak mi go zabiorą.
No, jak w działach nawalone. Dojedzie do szmatki, będzie pierdut. Grunt to logistyka. O, kurde felek. Nie wybuchło, nie wybuchło. Cholera jasna. No.
Zaraz będzie padać, no.
No i wracamy z latanka. Deszcz wali ostro. Nie, najważniejsze, że polataliśmy sobie, kurczę, i było very, very, very cacy. O.